Trzeci milion złotych oferuję pierwszej osobie, która znajdzie gdziekolwiek, również poza Biblią, cokolwiek doskonałego. Coś, co nie ma wad, coś, co godne byłoby uznania za dzieło doskonałego, wszechmogącego Boga. Podstawa prawna, artykuł dziewięćset dziewiętnaście Kodeksu Cywilnego. Oferta moja, jak wszystkie pozostałe, ma zadanie edukacyjne. Ma uświadomić wszystkim ludziom oszukiwanym przez religijnych oszustów, że są oszukiwani. Większość religijnych oszustów robi to w pełni świadomie. Niewielu jest tam tak tępych, że sami wierzą w głoszone przez siebie androny. Dobitnie świadczy o tym ich sprzeczne z głoszonymi zasadami postępowanie na co dzień. Przyrzeczoną nagrodę może oczywiście otrzymać każdy, bez względu na wiek, wykształcenie i inteligencję. I, jak wszystkie pozostałe nagrody, które zaoferowałem, mogą ubiegać się o nią również zespoły ludzkie, w tym zespoły złożone z kadr religijnych uczelni. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, teologia równie dobrze mogłaby nosić nazwę Bolko, Lolko i Tolologia. Dlatego piętnastego października nie głosujmy na pisowców trzymających sztamę z religijnymi oszustami i na jeszcze podlejszą od pisowców Konfederację. Opanowane przez, przez pisowskie kanalie media szczują naiwniaków na Rosjan, na Niemców. A najgorsze jest to, że w imię zachowania swej podłej władzy szczują Polaków na Polaków. Skłócają osoby o różnych poglądach, skłócają ze sobą pokolenia, przeprowadzają linię podziałów nawet wewnątrz rodzin. Takiego zbydlęcenia polityków jak zapisu nie znam w historii Polski. Niech pisowcy i czciciele owcy przestaną w końcu nas oszukiwać i okradać na horrendalną skalę. Oszustwa Kościoła katolickiego kosztują Polki i Polaków co roku ponad dwadzieścia miliardów złotych. To równowartość, według moich szacunków, około dwustutysięcznego miasta. Można powiedzieć, że Kościół katolicki kradnie Polsce każdego roku około dwustutysięczne miasto. Jak długo będziemy jeszcze na to pozwalać? piętnastego października mamy okazję odsunąć te kanalie od władzy. Dziękuję za uwagę.